Fraszka. What man does thou thee in for? Hamlet. Komu ty kopiesz grób? Innymi słowy. Jeśli ma Polska pójść nie drogą mliczną, w całoludzkości gromnym huraganie, jeżeli ma być nie demokratyczną, to niech pod carem na wieki zostanie. Jeśli mi Polska ma być anarchiczną lub socjalizmu rozwinąć pytanie, to już ja wolę tę panslawistyczną, co pod Moskalem na wieki zostanie. Tu oba dłońmi uderzą w kolana, aż się poruszył stół, za stołem ściana, aż się oberwał z gwoździem krzyż gipsowy i padł jak śniegu garść. Koniec rozmowy. Od wydania tej książki minęło sto jeden lat.
A to kosztuje trzynaście złotych.
I w tysiąc dziewięćset dwunastym roku była wydana, a w dwa tysiące trzynastym jej aktualność po prostu jest porażająca. Dwie postawy, obydwie kończą się wnioskiem o tym, że <clears throat> podporządkowanie się mocarstwu jest lepsze niż jedna czy druga wersja nadchodzącego totalitaryzmu, więc wolimy znany, a niezauważony trzeci wariant, trzecia propozycja, marna, gipsowa, spada ze ściany. Koniec rozmowy.